Program Pegasus to program do tak naprawdę wyłapywania bardzo niebezpiecznych przestępstw i przestępców. Więc będę chciał także zweryfikować, czy ten program został wykorzystany do celów, do jakich tak naprawdę miał służyć. Pani redaktor poruszyła jeszcze jedną bardzo istotną kwestię, że ten program to nie jest tylko i wyłącznie podsłuchiwanie rozmów, to jest permanentna inwigilacja przez 24 godziny na dobę w kuchni, w sypialni, w łazience. To także jest możliwość ściągnięcia starych maili, starych wiadomości historycznych, a to jest także możliwość wgrywania pewnych treści na telefon. I tutaj także będziemy chcieli zweryfikować, czy w trakcie wykorzystywania programu Pegasus do osób, które były inwigilowane, sądy wiedziały o takiej możliwości służb specjalnych.